Witam na moim kanale z informatyki. Dziś taka, no nie taka prosta, ale ciekawa praca w programie graficznym GIMP. Proszę zobaczyć, to są takie moje wcześniejsze prace w tym właśnie i ten efekt będziemy chcieli osiągnąć, czyli stworzenie takiego muralu. Czy to jest trudne? Ja uważam, że nie jest trudne. To jest jedno zdjęcie, to będziemy dzisiaj robili. To jest mur, na który nałożę obraz, a to jedna z ostatnich moich prac. Chyba tego bohatera wszyscy znamy. No niezbyt ciekawy, ale niestety wpisał się w krajobraz Polski i nie tylko. A więc jak zaczynamy naszą pracę? Moi drodzy Państwo, uruchamiamy program GIMP, ten najnowszy, czyli GIMP 2.10. I teraz, moi drodzy Państwo, otwieramy pierwszy nasz mur. Bierzemy, możemy go złapać lub można w inny sposób, czyli plik, otwórz. Ale ja raczej uważam, że szybciej możemy to zrobić łapiąc i wrzucając tutaj jako nasze tło. Proszę bardzo, mamy tutaj nasze tło. Tutaj mam mur z jakimś numerem, klikam tutaj i zmieniam krótko nazwę na mur. Niech to będzie ta warstwa, to się nazywa teraz mur. O, tutaj przybliżę, żebyśmy widzieli, ponieważ będziemy pracowali na warstwach, a więc musimy tutaj pilnować i warto pewne rzeczy tutaj nazywać. Następnie, moi drodzy, wrzucam moją grafikę. O, proszę bardzo, krzyżykiem tym mogę ją przenieść tam, gdzie chcę. I ona już tu jest. Później także jeszcze będzie można dopasowywać tę grafikę do naszego obrazu. Zmienimy nazwę graffiti, Niech tak będzie nazwana. Graffiti. Tak więc mamy tutaj, moi drodzy Państwo, te dwie rzeczy, które chcemy połączyć, dwa obrazy. Pierwszą rzeczą to musimy zduplikować nasz mur. Klikamy prawy przycisk i jest tutaj powiel warstwę. Duplikuj w starej wersji, tutaj mamy powiel warstwę. Mamy tutaj tę warstwę, zmieniamy jej nazwę. Damy tutaj przesuwanie, zmieniamy nazwę na przesuwanie.
Następnie wytracimy kolory tej warstwy, czyli wchodzimy teraz, moi drodzy Państwo, w kolory i tutaj mamy coś takiego jak, moi drodzy, desaturacja. Desaturację włączamy tutaj z menu i tu mamy właśnie jaki tryb desaturacji. To zależy, możemy wypróbować, jaka nam będzie potrzebna. Podgląd możemy włączyć, proszę zobaczyć. Patrzymy, jak nam będzie to pasowało. No, wartość trochę jasne. Uważam, że jednak średni będzie tutaj tryb najlepszy. I dajemy, moi drodzy Państwo, OK. A więc wytraciliśmy kolory w naszej warstwie przesuwania. Następnie, moi drodzy, tę warstwę przesuwanie, która już jest desaturowana, prawy przycisk myszy i znów ją powielamy, czyli klikamy na powiel warstwę, a tę całą warstwę nazywamy teraz światło cień. Światło cień. Mamy tutaj, moi drodzy Państwo, te cztery warstwy. Wyłączamy teraz, moi drodzy, widoczność, czyli to oko, widoczność warstwy światłocień. Ona nie jest teraz nam potrzebna, później dopiero. I przechodzimy, moi drodzy Państwo, tutaj. Przechodzimy tutaj i w tej warstwie przesuwanie bierzemy teraz tak zwany, przepuścimy to przez filtr. Wchodzimy w filtry, rozmycie i rozmycie Gaussa. Drodzy Państwo, rozmycie Gaussa będzie zależało od struktury tego muru. Im bardziej zniszczony, tym większe, czyli tak w granicach od, można powiedzieć, 10 do 15, ale jeżeli to ja uważam, że nawet jest za dużo. Ja dałem w tym przypadku tego muru 7,5, czyli mi się wydaje, że to w starych było trochę bardziej trzeba było w starych gimpach, a teraz w tym nowym to w granicach tak 7,5 to będzie dobre ustawienie rozmycia Gaussa. I dajemy, moi drodzy, OK. Mamy tutaj teraz rozmycie Gaussa. Rozmyliśmy to.
Teraz, moi drodzy, przechodzimy na warstwę graffiti. Jesteśmy teraz na tej warstwie graffiti i wejdziemy do filtru, który się nazywa w odwzorowaniach tak zwany przemieść. Kiedyś się nazywał przesuwanie. Przemieść. I teraz, moi drodzy Państwo, tutaj mamy przesunięcie w pionie i poziomie, a więc tu klikamy teraz i wskazujemy, że to będzie na warstwie przesuwanie. Wskazujemy tu także na warstwie przesuwanie. Przesunięcie też w granicach, moi drodzy, to będzie zniekształcało, to zależy od muru. Im bardziej mur zniekształcony, tym większe będzie przesunięcie, ale w granicach tak 10 będzie to idealne przesuwanie. Czyli tutaj wskazujemy na wejściach przesuwanie, przesuwanie, czyli ten poziomie XY i tutaj w granicach no około 10, może być trochę mniej, 9, no może dajmy 9. I dajemy, drodzy Państwo, teraz OK. Następnym naszym krokiem będzie to, że teraz bierzemy i wyłączymy widoczność warstwy przesuwanie, a włączymy widoczność warstwy światłocień. Ten światłocień, klikamy na niego, następnie dajemy tutaj na górę, czyli nad graffiti. Ono musi być nad graffiti. Następnie przechodzimy teraz na warstwę graffiti. Zobaczcie, ono jest tak jakby zaznaczone, ale jest pod spodem, nie jest widoczne. I dajemy prawy przycisk na tym i kanał alfa na zaznaczenie. Włączamy kanał alfa. Następnym krokiem jest przejście do warstwy światłocień, zaznaczenie i odwróć. Kiedy już odwrócimy, dajemy zaznaczenie brak. Teraz, będąc na tej warstwie światłocień, zmienimy tryb wyświetlania tej warstwy, czyli przechodzimy tutaj do trybu i włączamy tryb tak zwane twarde światło.
Proszę zobaczyć, że już nasze graffiti zostało uwidocznione na tym obrazie. Tak jakby ktoś tutaj namalował. Możemy jeszcze troszeczkę krycie tej warstwy zmniejszyć, tak powiedzmy do około 90%, tak żeby ładniej wydobyć nasze graffiti. Następnym krokiem jest, moi drodzy Państwo, jeszcze dopasowanie sobie, czyli jesteśmy tu w graffiti, bierzemy krzyżyk ten i tu zaznaczamy, że przemieszczanie aktywnej warstwy. Proszę zobaczyć, szukamy sobie, tak zależy od tego muru, gdzie chcemy, żeby to było. Klikamy teraz tutaj na ten mur. No i można powiedzieć, że to powstało nasze nowe graffiti wielkanocne. Wchodzimy teraz do pliku, dajemy eksportuj jako. Zostaniemy przeniesieni, moi drodzy Państwo, do katalogu, gdzie mamy nasze materiały. Chwilę to czasami trwa, bo to wiadomo, że... O właśnie, jestem w tym katalogu i mogę tutaj napisać mural wielkanocny. Wielkanocny. Tu wybór typu pliku. Oczywiście, że mógłbym wybrać i dopisać, ale tu warto od razu wybierać. Proszę zobaczyć, tu wybieram, że to będzie typ pliku. Mogę dać JPG, ale ja wolę dać PNG. Proszę zobaczyć, moglibyśmy ręcznie też dopisać .png, ale moi drodzy, musi być tutaj jakieś rozszerzenie. Następnie dajemy wyeksportuj i potwierdzamy wyeksportowanie w tym zapisie. Eksportuj i już mamy zrobiony nasz mural. Zamykamy, możemy to zapisać, nawet polecam, bo może będziemy chcieli jakieś zmiany wprowadzić, może inny mural zrobić. Zapisujemy, ja to odrzucam zmiany, zamykam i proszę zobaczyć, tak wygląda mój mural wielkanocny. Mógłbym jeszcze dorzucić nawet jakiś fajny napis, który by wyglądał jakby napisany, ale to już jest, zostawiam waszej inwencji. Dziękuję bardzo za uwagę.